Warszawa, 17 marca 2021 roku. Godzina 2:17 nad ranem. Piotr Zieliński, 27-letni nauczyciel historii w szkole średniej w Krakowie, jechał sam drogą krajową numer 7 między Krakowem a Lublinem. Noc była zimna, droga mokra po niedawnym deszczu, ruch niemal zerowy. O godzinie 2:17 i 2 sekundy serce Piotra zatrzymało się. Wypadek był gwałtowny, natychmiastowy, śmiertelny. Zespoły ratunkowe potrzebowały jeszcze 40 minut, by dotrzeć na miejsce. Ale 300 kilometrów na północ, w szpitalu rehabilitacji neurologicznej w Warszawie, działo się coś niemożliwego. W pokoju 213 Katarzyna Zielińska, siostra Piotra, otworzyła oczy po raz pierwszy od 9 miesięcy. Była w śpiączce od czerwca 2020 roku po upadku, który spowodował ciężki uraz czaszkowo-mózgowy. Lekarze stracili nadzieję. Rodzina modliła się w ciszy. I wtedy, dokładnie o godzinie 2:17 i 1 sekundzie, czujniki sercowe podłączone do klatki piersiowej Katarzyny zarejestrowały nieprawidłowy skok aktywności elektrycznej. Pielęgniarka na dyżurze, Zofia Kowalska, była w pomieszczeniu monitoringu, kiedy zobaczyła migający ekran. Najpierw pomyślała o błędzie technicznym, awarii sprzętu, ale kiedy weszła do pokoju, Katarzyna była przytomna, oczy otwarte wpatrzone w sufit, oddech przyspieszony, dłonie zaciśnięte na prześcieradle, jakby właśnie wynurzyła się z głębokiego koszmaru. Zofia natychmiast wezwała lekarza dyżurnego, doktora Andrzeja Sobolewskiego, neurologa z 30-letnim doświadczeniem, specjalistę od zmienionych stanów świadomości. Dotarł w mniej niż 2 minuty, zbadał źrenicę Katarzyny, sprawdził odruchy, poprosił o dane z monitorów. Wszystko wskazywało na spontaniczne, nagłe, niewytłumaczalne wybudzenie. Ale doktor Sobolewski zauważył dziwny szczegół. Odczyt elektrokardiogramu pokazywał skok aktywności zarejestrowany dokładnie 1 sekunda i 0,4 przed otwarciem oczu. Ten czas był niemożliwy. Nie było bodźca zewnętrznego, nie było bólu, nie było fizjologicznego powodu dla tego impulsu elektrycznego. A jednak tam był, zarejestrowany cyfrowo, oznaczony czasem, zsynchronizowany z zegarem atomowym szpitala. Katarzyna nie mówiła. Patrzyła na swoje ręce, na okno, na oświetlony korytarz. Kiedy doktor Sobolewski zapytał ją o imię, nie odpowiedziała.
Kiedy poprosił, żeby ścisnęła jego dłoń, posłuchała powoli, jakby na nowo uczyła się ruchu. Ale potem nagle coś powiedziała. Krótkie zdanie, wypowiedziane cicho, niemal szeptem. On mnie zawołał i powiedział, że muszę wrócić. Lekarz zmarszczył brwi. Kto cię zawołał, Katarzyno? Nie odpowiedziała, tylko powtórzyła zdanie słowo w słowo, jakby to była jedyna rzecz, którą pamiętała. On mnie zawołał. Powiedział, że muszę wrócić. Zofia spojrzała na doktora Sobolewskiego. Było coś niepokojącego w tym głosie. To nie był słaby głos kogoś, kto właśnie obudził się z długiej śpiączki. To był głos kogoś, kto właśnie otrzymał rozkaz. I to w tej chwili wydawało się niemożliwe do wyjaśnienia, ale to był dopiero początek. O 3:45 nad ranem policja drogowa zidentyfikowała ciało Piotra Zielińskiego w szczątkach wypadku. Matka, Helena Zielińska, została powiadomiona o 4:20. Jechała w kierunku szpitala w Lublinie, kiedy otrzymała drugi telefon, tym razem z Warszawy. Pani Zielińska, tu doktor Sobolewski. Muszę pani coś ważnego przekazać. Pani córka Katarzyna się obudziła. Helena zatrzymała samochód na poboczu drogi. Powtórzyła słowa na głos, próbując je zrozumieć. Moja córka się obudziła. Mój syn umarł. O 2:17 nad ranem. O 2:17. Zapytała lekarza, o której dokładnie Katarzyna otworzyła oczy. Sprawdził zapisy i odpowiedział 2 minuty, 17 sekund i 1/10. Helena rozłączyła telefon. Siedziała w samochodzie sama, patrząc na pustą drogę przed sobą. I wtedy zrozumiała. To nie był zbieg okoliczności, nie mógł być. Kiedy Helena dotarła do szpitala w Warszawie, był już dzień. Weszła do pokoju powoli, bojąc się, że to okrutny sen. Ale Katarzyna była tam, siedziała na łóżku, oczy otwarte, ręce złożone na kolanach. Matka i córka patrzyły na siebie w ciszy. A potem Katarzyna powiedziała, on odszedł, prawda? Helena nie mogła odpowiedzieć, tylko skinęła głową. Katarzyna spuściła wzrok i szepnęła, czułam to. Czułam, kiedy się zatrzymał. Helena usiadła obok córki, wzięła ją za rękę i obie płakały razem bez słów, bez wyjaśnień. W tej chwili nauka nie miała znaczenia, logika nie miała znaczenia. Liczył się tylko ten dziwny i bolesny fakt, że dwoje rodzeństwa oddzielonych 300 kilometrami podzieliło tę samą ostateczną chwilę i że w jakiś sposób śmierć jednego obudziła życie drugiej. Zostań do końca, bo to, co odkryjesz, zmieni wszystko, w co wierzyłeś, że jest możliwe. A jeśli wierzysz, że miłość między rodzeństwem może pokonać każdą odległość, nawet granice między życiem a śmiercią, Zostaw komentarz. Ale to był dopiero początek. W następnych dniach Katarzyna zaczęła odzyskiwać świadomość stopniowo, ale w dziwny sposób. Rozpoznawała matkę, rozpoznawała pokój, ale nie pamiętała prawie nic z 9 miesięcy w śpiączce. Kiedy pytano ją o wypadek, który ją w tym stanie pozostawił, odpowiadała mglistymi szczegółami, fragmentami pamięci bez chronologicznego porządku. Ale kiedy pytano ją o Piotra, stawała się precyzyjna, niemal niepokojąco precyzyjna. Opisywała moment jego śmierci, jakby tam była. Mówiła, że poczuła nagły ból w klatce piersiowej, gwałtowny ucisk, a potem pustkę, która wessała ją na zewnątrz ciała. On jechał samochodem, powiedziała doktorowi Sobolewskiemu. Droga była mokra, była mgła, a potem coś się stało z kierownicą. Próbował skorygować, ale było za późno. Lekarz notował wszystko, ale nie komentował. Zaczynał czuć się nieswojo z tymi opisami. Skąd mogła to wiedzieć? Jak mogła opisać wypadek, który wydarzył się 300 kilometrów dalej, gdy była nieprzytomna w szpitalnym łóżku? Helena spędzała dni między dwoma szpitalami. W Lublinie żegnała syna, w Warszawie odbierała córkę. Był to gorzki cud, jak sama później mówiła. Zyskać jedno życie w dokładnej chwili, gdy traci się drugie. Ale Helena nie mogła przestać myśleć o jednej rzeczy. Piotr zawsze był bardzo bliski Katarzynie. Od dzieciństwa dzielili szczególną więź. Mówił, że czuje, kiedy siostra jest smutna nawet na odległość. Ona mówiła, że śni o nim w noce, gdy miał problemy. To były małe rzeczy, rodzinne przesądy, nic, co ktokolwiek brałby poważnie. Ale teraz, wobec tego niemożliwego przebudzenia, Helena zaczęła się zastanawiać, a jeśli ta więź była prawdziwa? A jeśli w jakiś sposób Piotr zawołał siostrę w ostatniej chwili życia? A jeśli jego śmierć była tym, co ją sprowadziło z powrotem? To były pytania, na które nauka nie mogła odpowiedzieć, ale Helena czuła w głębi duszy, że odpowiedź brzmiała tak. Doktor Sobolewski postanowił działać ostrożnie. Poprosił o spotkanie z zespołem neurologicznym szpitala i przedstawił zapisy z monitorów. Pokazał skok aktywności elektrycznej, znacznik czasu, synchronizację z momentem śmierci Piotra. Niektórzy koledzy sugerowali, że to czysty zbieg okoliczności. Inni mówili, że może Katarzyna usłyszała coś, jakiś dźwięk zewnętrzny, który ją obudził. Ale Sobolewski wiedział, że to nie ma sensu. Pokój był izolowany, nie było telewizora, nie było radia. A nawet gdyby był, jak dźwięk mógłby wyjaśnić skok elektryczny zarejestrowany sekundę przed otwarciem oczu? Postanowił zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Skontaktować się ze szpitalem w Lublinie i poprosić o dane telemetrii sercowej Piotra Zielińskiego w momencie śmierci. Zajęło 3 dni uzyskanie zgody, ale kiedy w końcu otrzymał pliki, to, co zobaczył, pozbawiło go słów. Zatrzymanie akcji serca Piotra zostało zarejestrowane o godzinie 2:17 minut i 0,6 sekund. Skok elektryczny Katarzyny. 2:17 minut i 1,4 sekundy. Różnica mniej niż sekunda. Czas transmisji sygnału nerwowego między dwoma ciałami oddzielonymi 300 kilometrami? Niemożliwe. Ale to, co stało się później, było jeszcze bardziej niepokojące. Katarzyna zaczęła mieć koszmary. Każdej nocy budziła się krzycząc, spocona, ręce zaciśnięte na klatce piersiowej. Mówiła, że widzi wypadek, że czuje uderzenie, że słyszy dźwięk rwącego się metalu. A najdziwniejsze, mówiła, że widzi wszystko z zewnątrz, jakby unosiła się nad samochodem, obserwując ciało brata uwięzione między wrakami. Doktor Sobolewski poprosił, żeby opisała, co widzi. Mówiła o modelu samochodu, ciemnoniebieskim Volkswagenie Passat. Mówiła o drzewie, w które uderzył, starym dębie przy krawędzi drogi. Mówiła o telefonie leżącym na przednim siedzeniu pasażera z rozbitym ekranem. I mówiła o jednej ostatniej rzeczy, że sekundy przed uderzeniem Piotr powiedział coś na głos. Coś, czego nikt inny nie mógł usłyszeć. Powiedział: wybacz mi, Kasiu, wybacz mi. Kasia było zdrobnieniem od Katarzyna. Kiedy Helena to usłyszała, załamała się, bo wiedziała, że to prawda. Wiedziała, że syn w ostatniej chwili życia myślał o siostrze i w jakiś sposób, przez tajemnicę, której nikt nie potrafił wyjaśnić, zdołał do niej dotrzeć. Sprawa zaczęła krążyć wśród lekarzy w Warszawie. Takie historie nie były powszechne, ale też nie były unikalne. Istniały stare relacje o bliźniakach czujących nawzajem swój ból, o matkach budzących się w dokładnym momencie śmierci dzieci, o żołnierzach widzących twarze poległych towarzyszy w żywych snach. Ale ta sprawa była inna. Ta sprawa miała zapisy, miała znaczniki czasu, miała weryfikowalne dane. I to było przerażające. Bo jeśli to była prawda, jeśli Katarzyna naprawdę obudziła się w momencie śmierci brata, to nauka musiałaby przyznać coś, co zawsze odrzucała, że świadomość ludzka może działać poza ciałem, że więź między dwiema osobami może przekraczać przestrzeń, czas, a nawet samą śmierć. I to dla wielu było niemożliwe do zaakceptowania, ale najbardziej imponujące odkrycie dopiero miało nadejść. 2 miesiące po przebudzeniu Katarzyny Europejski Instytut Neurofizjologii stosowanej z siedzibą w Berlinie dowiedział się o sprawie. Dyrektor instytutu, dr Marta Nowak, polska specjalistka od stanów bliskich śmierci, i zjawisk rozszerzonej świadomości, zdecydowała się osobiście przyjechać do Warszawy, by przeprowadzić śledztwo. Zabrała ze sobą zespół neuronaukowców, fizyków i psychologów. Propozycja była prosta: zbadać mózg Katarzyny, zmapować jej aktywność elektryczną i spróbować zrozumieć, co wydarzyło się tamtego marcowego świtu. Helena zezwoliła na badania, ale pod jednym warunkiem, by szanowali ból córki. Katarzyna zgodziła się współpracować, ale z własnym żądaniem. Chcę poznać prawdę, powiedziała doktor Nowak. Chcę wiedzieć, czy mój brat naprawdę mnie zawołał, czy po prostu zwariowałam. Naukowiec spojrzała jej w oczy i odpowiedziała, dowiemy się razem. I zaczęły się testy. Przez 3 tygodnie Katarzyna była poddawana badaniom rezonansu magnetycznego funkcjonalnego, elektroencefalogramom wysokiej precyzji i testom reakcji emocjonalnych na bodźce wzrokowe i dźwiękowe. Wyniki były zdumiewające. Mózg Katarzyny pokazywał nieprawidłowe wzorce aktywności w regionie kory przedczołowej, szczególnie w obszarach związanych z empatią, percepcją czasową i pamięcią emocjonalną. Ale najbardziej zaskakująca była obecność fal mózgowych o niskiej częstotliwości, zwanych falami delta, które normalnie pojawiają się tylko podczas głębokiego snu lub w stanach śpiączki. Katarzyna była przytomna, świadoma, ale jej mózg zachowywał się tak, jakby wciąż był częściowo uśpiony. Doktor Nowak wyjaśniła, że może to wskazywać na rodzaj mostu między dwoma stanami świadomości, jakby Katarzyna utknęła między światem żywych a światem odchodzących. A ten most w jakiś sposób pozwolił jej otrzymać ostatni sygnał od brata. Ale to była tylko hipoteza. Nauka wciąż nie miała ostatecznej odpowiedzi i może nigdy nie będzie miała. Wtedy doktor Nowak zaproponowała śmiałe doświadczenie. Chciała przetestować, czy Katarzyna wciąż utrzymuje jakiś rodzaj więzi z bratem, nawet po jego śmierci. Pomysł polegał na umieszczeniu czujników elektroencefalogramu w pokoju Katarzyny i jednocześnie podłączeniu urządzenia do cyfrowej repliki rozrusznika serca, który Piotr miał w momencie wypadku. Oryginalny rozrusznik został odzyskany ze szczątków i przechowywany w szpitalu w Lublinie, odłączony bez żadnego źródła energii. Zespół stworzył dokładną replikę cyfrową z tymi samymi obwodami, tymi samymi parametrami funkcjonowania. Pomysł nie polegał na aktywowaniu urządzenia, ale tylko na zmierzeniu, Czy będą jakieś spontaniczne oscylacje elektryczne, jakieś rezydualne pole magnetyczne, które mogłoby wskazywać na interakcję między dwoma systemami? To było ryzykowne doświadczenie, mało ortodoksyjne i wielu kolegów Marty Nowak radziło jej nie kontynuować. Ale była przekonana, że warto spróbować. Jeśli naprawdę istniała więź, powiedziała, może moglibyśmy ją zmierzyć. A jeśli moglibyśmy ją zmierzyć, może moglibyśmy ją zrozumieć. Doświadczenie przeprowadzono czerwcowej nocy, 3 miesiące po śmierci Piotra. Pokój Katarzyny zamieniono w małe laboratorium. Czujniki elektroencefalogramu pokryły jej skórę głowy. Monitory sercowe podłączono do klatki piersiowej, a w sąsiednim pomieszczeniu cyfrowa replika rozrusznika została umieszczona na izolowanym stole, otoczona detektorami pola magnetycznego i oscyloskopami wysokiej precyzji. Zespół czekał w ciszy. Katarzyna leżała z zamkniętymi oczami, próbując się zrelaksować. Helena trzymała ją za rękę. Doktor Nowak sprawdzała monitory co minutę. I wtedy, o 3:33 nad ranem, coś się wydarzyło. Oscyloskop podłączony do repliki rozrusznika zarejestrował nagłą oscylację elektryczną. Skok napięcia, który trwał mniej niż sekundę. Urządzenie było wyłączone. Nie było zewnętrznego źródła energii. Nie było logicznego wyjaśnienia. A w tej samej chwili elektroencefalogram Katarzyny pokazał identyczny wyładunek, ostrą i intensywną falę, która przeszła przez korę przedczołową jak błyskawica. Otworzyła oczy i szepnęła jedno słowo: pomóż mi. Sala pogrążyła się w ciszy. Wszyscy patrzyli na ekrany, nie dowierzając. Doktor Nowak poprosiła o spokój i zaczęła sprawdzać dane. Oscylacja elektryczna w rozruszniku została zarejestrowana o 3:33 minuty i 2,3 sekundy. Wyładunek mózgowy Katarzyny. 3:33 minuty i 2,4 sekundy. Różnica 0,1 sekundy. Margines błędu urządzeń 0,3 sekundy, czyli w granicach idealnej jednoczesności. Zespół zaczął dyskutować możliwe wyjaśnienia. Zakłócenia elektromagnetyczne, błąd czujników, statystyczny zbieg okoliczności, ale żadna z tych hipotez się nie utrzymywała. Urządzenia były skalibrowane, pokój był izolowany, a prawdopodobieństwo takiego zbiegu okoliczności było mniejsze niż 1 na 100 milionów. Było tylko jedno wyjaśnienie, które miało sens, choć wydawało się niemożliwe.
Katarzyna i Piotr wciąż byli połączeni. I ta więź rzucała wyzwanie wszystkim znanym prawom fizyki i biologii. Od tego momentu wszystko, co usłyszysz, zostało udokumentowane przez prawdziwych świadków. A jeśli ty też czujesz, że są więzi, których nauka jeszcze nie potrafi wyjaśnić, zostaw swoją opinię w komentarzach, ale najbardziej imponujące odkrycie dopiero miało nadejść. Katarzynę obudzono ostrożnie. Była blada, drżąca, ale przytomna. Doktor Nowak zapytała, co pamięta. Katarzyna wzięła głęboki oddech i zaczęła mówić. Powiedziała, że znowu widziała wypadek, ale tym razem z większą liczbą szczegółów. Widziała drogę, deszcz, światła samochodu oświetlające mgłę. Widziała ręce Piotra na kierownicy, napięte, nerwowe. A potem zobaczyła coś, o czym nigdy wcześniej nie wspominała. Widziała inną rękę. Rękę, która pociągnęła kierownicę na bok. Rękę, która nie należała do Piotra. Katarzyna drżała, kiedy to mówiła. Matka spojrzała na nią zdezorientowana. Co masz na myśli, Kasiu? Jaką rękę? Katarzyna zamknęła oczy i odpowiedziała. To nie był wypadek, mamo. Ktoś pociągnął kierownicę, ktoś go zabił. Cisza w pokoju stała się gęsta, duszna. Doktor Nowak poprosiła, by Katarzyna opisała wszystko, co pamiętała. Mówiła o postaci obok Piotra, siedzącej na przednim siedzeniu pasażera. Postaci, której nie mogła wyraźnie zobaczyć, ale którą czuła jako wrogą obecność naładowaną gniewem. Mówiła o momencie, gdy ta postać wyciągnęła ramię i pociągnęła kierownicę w lewo, zmuszając samochód do zjechania z drogi. I mówiła o ostatnich słowach Piotra, wypowiedzianych głośno, zdesperowanie. Wybacz mi, Kasiu, wybacz mi, bo wiedział, że umrze i wiedział, że ona zostanie sama. Helena nie mogła uwierzyć w to, co słyszała, ale coś w środku mówiło jej, że córka mówi prawdę. Następnego dnia Helena skontaktowała się z policją drogową w Lublinie i poprosiła o ponowne otwarcie śledztwa w sprawie wypadku. Początkowo funkcjonariusze się opierali. Sprawa była zamknięta, wypadek spowodowany nadmierną prędkością na mokrej drodze, ale Helena nalegała. Powiedziała, że córka ma nowe informacje, niemożliwe informacje i że zasługują na zbadanie. Po 2 tygodniach nacisku policja zgodziła się ponownie zbadać szczątki samochodu. I wtedy znaleźli coś, co zostało przeoczone w pierwszym raporcie. Ślady odcisków palców na kierownicy w pozycjach niezgodnych z normalnym prowadzeniem. I co ważniejsze, ślady DNA na przednim siedzeniu pasażera, które nie odpowiadały Piotrowi. Ktoś był z nim w samochodzie. Ktoś, kto nie został zidentyfikowany. Ktoś, kto najprawdopodobniej spowodował wypadek. Śledztwo zostało oficjalnie wznowione.
A Katarzyna, która obudziła się ze śpiączki w momencie śmierci brata, stała się w niewytłumaczalny sposób głównym świadkiem zbrodni. Kolejne miesiące to przesłuchania, ekspertyzy i analizy kryminalistyczne. Policja odkryła, że Piotr był zaangażowany w projekt badawczy dotyczący nierozwiązanych zbrodni wojennych w Polsce. Studiował stare dokumenty, przeprowadzał wywiady z ocalałymi, mapował miejsca zapomnianych masakr i najwyraźniej dotknął wrażliwego tematu. Otrzymywał anonimowe groźby, był śledzony, ale nigdy nikomu nie powiedział, żeby nie martwić rodziny. Policja zidentyfikowała podejrzanego, mężczyznę powiązanego z grupami skrajnej prawicy, który nie chciał, by pewne fakty historyczne wyszły na jaw. Podejrzany został aresztowany, ale zaprzeczył jakiemukolwiek zaangażowaniu. Nie było wystarczających dowodów na skazanie, tylko odciski palców, DNA i niemożliwe zeznanie Katarzyny. Zeznanie, które technicznie nie mogło być użyte w sądzie, bo jak udowodnić, że widziała wypadek przez oczy martwego brata? Jak przekonać ławę przysięgłych, że ludzka świadomość może przekraczać przestrzeń i czas? To było niemożliwe. A jednak była to jedyna prawda, która pozostała. Doktor Nowak kontynuowała badanie sprawy przez ponad rok. Publikowała artykuły w czasopismach naukowych, przedstawiała dane na międzynarodowych konferencjach, debatowała ze sceptycznymi i ciekawskimi kolegami, ale nie znaleziono ostatecznego wyjaśnienia. Niektórzy naukowcy sugerowali, że Katarzyna mogła rozwinąć ekstremalną formę synestezji emocjonalnej, zdolność odczuwania emocji i doznań innych osób na odległość. Inni mówili o kwantowym splątaniu między systemami biologicznymi, teorii wciąż w początkowej fazie, ale zyskującej coraz większe poparcie w społeczności naukowej. Byli też tacy, którzy po prostu odrzucali sprawę jako oszustwo lub halucynację. Ale doktor Nowak wiedziała, że to było prawdziwe. Widziała dane, widziała zapisy, widziała ból w oczach Katarzyny i wiedziała, że choć wydawało się to niemożliwe, coś niezwykłego wydarzyło się tamtego marcowego świtu. Coś, co rzucało wyzwanie samej definicji śmierci. Bo jeśli Piotr zdołał zawołać siostrę w ostatniej chwili życia, to śmierć nie była końcem, była tylko przejściem. A świadomość w jakiś sposób trwała. Doktor Andrzej Sobolewski, neurolog obecny podczas przebudzenia Katarzyny, przyznał lata później w wywiadzie dla polskiej telewizji, że ta sprawa zmieniła jego sposób postrzegania medycyny. Powiedział, że całe życie wierzył, że świadomość to tylko chemia mózgu, impulsy elektryczne, sieci neuronowe, ale po zobaczeniu danych, po usłyszeniu słów Katarzyny, Po poczuciu ciężaru tej niemożliwej ciszy w świcie przebudzenia nie miał już pewności. Może świadomość to coś więcej niż mózg, powiedział. Może to pole, energia, coś, co może istnieć poza ciałem. A może w ekstremalnych momentach, gdy życie ucieka, to pole potrafi dotrzeć do tych, których kochamy. Potrafi przekroczyć odległość, czas, a nawet samą śmierć, by ostrzec, by chronić, by pożegnać się. Rozłączył telefon drżącymi rękami pod koniec wywiadu i przyznał, że wciąż śni o tamtej nocy, o oczach Katarzyny otwierających się, o skoku elektrycznym na monitorze, o zdaniu, które powtórzyła cicho jak echo z innego świata. On mnie zawołał, powiedział, że muszę wrócić. I wtedy wszystko się na zawsze zmieniło. Dziś Katarzyna mieszka w małym drewnianym domu nad jeziorem Wigry na północnym wschodzie Polski. To spokojne miejsce otoczone lasami sosnowymi i spokojnymi wodami. Pracuje jako tłumaczka, żyje sama, przyjmuje niewielu gości, ale każdej nocy o 2:17 nad ranem się budzi. Zawsze o tej samej godzinie, zawsze z tym samym uczuciem ucisku w klatce piersiowej. Czujniki neurologiczne, które dr Nowak od czasu do czasu prosi ją nosić, pokazują ten sam wzorzec. Intensywne fale delta, wyładowania w korze przedczołowej, nieprawidłowa aktywność elektryczna. To tak, jakby jej mózg wciąż reagował na niewidzialny sygnał, na wezwanie, którego już tam nie ma. Kiedy pytają ją, co czuje w tych chwilach, Katarzyna zawsze odpowiada to samo. To tak, jakby jego serce wciąż biło we mnie, jakby nigdy nie odszedł, jakby w jakiś sposób na zawsze pozostaliśmy połączeni. Sprawa Zielińskich wciąż nie ma ostatecznego wyjaśnienia. Nauka nadal nie wie, jak interpretować dane. Sprawiedliwość wciąż nie zdołała skazać odpowiedzialnego za śmierć Piotra. Ale jest coś, czemu nikt nie może zaprzeczyć, że tamtego marcowego świtu wydarzyło się coś niemożliwego. Dwoje rodzeństwa oddzielonych 300 kilometrami podzieliło tę samą chwilę. Jeden umarł, druga się obudziła. Między tymi dwoma wydarzeniami była sekunda idealnej synchronizacji. Sekunda, która rzuca wyzwanie wszystkiemu, co wiemy o życiu, śmierci i świadomości. Niektórzy nazywają to echem śmierci. Inni nazywają dowodem wspólnej świadomości. Są tacy, którzy mówią, że to tylko zbieg okoliczności, statystyka, przypadek. Ale Helena, matka, która straciła syna i odzyskała córkę w tej samej minucie, zna prawdę. Wie, że miłość między rodzeństwem może przekroczyć każdą odległość, że więź między duszami nie umiera z ciałem i że może życie przedłuża się przez tych, których kochamy. Nie jako wspomnienie, ale jako żywa, pulsująca, wieczna obecność. A ty?
Wierzysz, że więź między duszami może rzucić wyzwanie samej śmierci? Wierzysz, że świadomość może przetrwać koniec ciała i dotrzeć do tych, których kochasz? Zostaw swoją opinię w komentarzach, bo historie takie jak ta przypominają nam, że w gruncie rzeczy wciąż wiemy bardzo mało o tym, kim naprawdę jesteśmy i o tym, co się dzieje, gdy serce przestaje bić.